Siemanko ludziska, mamy nową dawkę informacji a propos FC25, a raczej o zmianach w nagrodach FUT Champions, o nowej dacie wyjścia aplikacji web app oraz o powrocie paczek powitalnych. Tak, dostaniemy na 99% paczki powitalne, czyli będziemy mieli co otworzyć już gdy zalogujemy się do gry, a może właśnie już na przeglądarce, gdy wejdziemy w aplikację web app. Więc o tym wszystkim sobie dzisiaj porozmawiamy. Wiem, że film będzie dość późno na YouTubie, ale mam nadzieję, że wciąż ta informacja będzie dla Was istotna. Może obejrzycie sobie jutro do kawki czy coś, ale w każdym razie musiałem jeszcze nagrać ten film, żeby Wam powiedzieć o tych zmianach, bo może chcecie mieć w jednym miejscu wszystkie te dawki informacji, no tutaj. Tak więc wracają paczki powitalne. Co to oznacza? Że dostaniemy prawdopodobnie kilka paczuszek do otwarcia już po zalogowaniu się do gry i ja podejrzewam, że one będą niewymienne, ale kto wie. W każdym razie, czy to wpłynie jakoś na rynek, czy to wpłynie jakoś na grę, no ponownie, to zależne jest od tego, czy paczki będą wymienne, czy nie. Jeśli będą wymienne, to na pewno będzie to miało trochę wpływu na rynek i tego, jak zaczniemy swój pierwszy dzień. A a propos swojego pierwszego dnia i ostatniego, jeśli chodzi o wyjście FC25, bo tylko przez jeden dzień będzie trwał web app. Tak, wszyscy byli w błędzie. Aplikacja nie wychodzi 18, tylko 19 września. Nie wiem jeszcze o której godzinie, jakbym miał zgadywać, to pewnie koło 18, 19, ale kto wie, może też to być o północy, nie wiemy tego tak naprawdę. Niestety będziemy musieli śledzić to na bieżąco. A gdzie najlepiej śledzić to na bieżąco? Na moim Discordzie. Tutaj sobie wszyscy rozmawiacie między sobą i właściwie dzielicie się informacjami jeszcze szybciej niż ja się o nich dowiaduję. Tak więc jeśli chcecie miejsce, gdzie możecie sobie pogadać o fifce i też o innych rzeczach, to możecie wbić na mojego Discorda. Link jest oczywiście pod tym filmem, a jeśli też chcecie z nami wspólnie handlować, to za subskrypcję na moim kanale Twitch, Twitch TV kainra, będziecie mieli również dostęp do mojego kanału handlowego, gdzie też codziennie będziemy sobie omawiać rynek. Ale wracając do rzeczy ważniejszych, więc paczki powitalne to już mamy za sobą. Druga zmiana jest właśnie to, że web app wystartuje 19, czyli tak naprawdę będziemy mieli potencjalnie tylko kilka godzin na aplikacji. Zmienia to no, sporo pod takim względem, że na pewno nie będziemy <laughs> długo handlować na webapie i na pewno nie musicie też jakoś bardzo się obawiać, że dużo stracicie, jeśli nie będziecie no, na tej aplikacji, bo właściwie gra prawdopodobnie wyjdzie kilka godzin później, chyba że EA wypuści tą aplikację już wcześniej w ciągu dnia, albo właśnie może nawet z nocy z 18 na 19, kto wie. Mi się wydaje, że będzie prawdopodobnie bliżej godziny 19, właśnie 19 września, ale zobaczymy, to już na moich live streamach będziemy sobie obserwować na pewno 19 września odpalę streamka, jeśli jeszcze w ciągu dnia nie będzie aplikacji, to będziemy sobie na nią wspólnie czekać. Zmiany dotknęły również FUT Champions. Mamy nowe rangi i nowe nagrody. Teraz będziemy grać tylko 15 meczów FUT Champions, czyli mamy 5 meczów kwalifikacji i 15 meczów w samych FUT Champions i zostało to też uproszczone w ten sposób, że każdy punkt to jedna wygrana, czyli jeśli wygrasz 15 z 15, masz 15 punktów, jeśli wygrasz 2, masz 2 punkty i tak dalej, i tak dalej, ale spójrzcie na te nagrody. Jeśli osiągniecie najwyższą rangę 15 winów, to dostaniecie 200 tysięcy Ultimate Team Coinsów, czyli no po prostu Wymienne 85 razy 10 i wymienne 84 razy 10, niewymienną podstawową ikonę. Tak, jeśli osiągniecie najwyższą rangę. Tylko to też możliwe, ale to może o tym za chwilę wspomnę, że będą to też miesięczne nagrody. Lecąc dalej, niewymienne 89 razy 2, niewymienne 82 razy 30 i 3 wymienne paczki z drużyny tygodnia. Z tym, że to są nagrody sezonowe, więc to, co Wam przed chwilą przeczytałem, będzie można osiągnąć tylko raz na miesiąc albo tyle, ile będzie trwał sezon. No ale jeśli w pierwszym tygodniu wbijecie tą elitę, znaczy zrobicie 15 na 15 wygranych, to dostaniecie właśnie wszystkie te rzeczy z marszu i potem jeszcze możecie dostać tygodniowe nagrody i tygodniowe nagrody za elitarną dywizję w właśnie FUT Champions. I tutaj jest 75 tysięcy coinsów, dwa wymienne 85+, jeden z czterech pików, niewymienne 75 zł rzadkich piłkarzy, wymienne 50 zł rzadkich piłkarzy, wymienna megapaczka i dwa razy niewymienny piłkarz 83+ z drużyny tygodnia. Więc o ile się nie mylę, to jeśli w pierwszym tygodniu wbijecie elitę 15 na 15 winów, to dostaniecie i to, i to jednocześnie, a potem już w kolejnych tygodniach dostajecie tylko to. No ale te nagrody są niesamowicie masywne i umówmy się, niektórzy to wbiją i to będzie miało ogromne implikacje na rynku, bo ja tu jestem głównie od rynku, więc chcę Wam powiedzieć też w tym filmie, ale to potem jak powiem Wam o wszystkich nowych informacjach, co moim zdaniem wydarzy się właśnie z rynkiem, biorąc pod uwagę te nowe nagrody, biorąc pod uwagę paczki powitalne i jeszcze kilka innych rzeczy, do których zaraz przejdziemy. A, i zapomniałem wspomnieć, jak będą wyglądać kwalifikacje do FUT Champions. Teraz będziecie musieli wygrać 3 z 5 meczów. Tak, będzie to dużo trudniejsze niż w zeszłym roku, póki co, może to jej zmieni w którymś momencie, ale na start FIFA, czy tam FC25, żeby się zakwalifikować do tych 15 meczów, będziecie musieli wygrać aż 3 na 5 gier. I właśnie dlatego tyle będą trwać playoffy, przez 5 gier i 15 samego FUT Champions, czyli łącznie będziemy grać tylko 20 meczów. Zmiany dotknęły również Division Rivals. Teraz będziemy mieli dwa progi nagród. Pierwsze za 5 wygranych tygodniowo i drugi za aż 15 wygranych tygodniowo. I nagrody prezentują się tak, jeśli dotrwasz do elitarnej dywizji. Dostaniesz 75 tysięcy coinsów, 35 tysięcy wymiennych paczek, taka wartość paczek mniej więcej, 85 razy 2 wymienne, 50 zł rzadkich piłkarzy wymiennych, 75 niewymiennych oraz dwie paczki z 83 plus zawodnikiem tygodnia i to jest pik, czyli będziesz miał do wyboru prawdopodobnie jednego z trzech piłkarzy właśnie z drużyny tygodnia, więc nagrody prezentują się zacnie, no ale musicie dotrwać aż do elitarnej dywizji w Division Rivals, żeby je dostać. No i też właśnie zmieniły się te progi. W zeszłym roku, ile się nie mylę, chyba były 3 i 7 winów tylko, żeby dostać maksymalne nagrody. Teraz jest to 5 i 15. Więc EA ewidentnie grawituje w stronę grania więcej Division Rivals. Być może chcą, żeby to był teraz główny tryb, albo powoli chce przystosowywać ludzi, żeby trochę odzwyczajali się od Division Rivals i żeby bardziej traktowali, przepraszam, żeby się odzwyczajali od FUT Champions i właśnie spróbować ich być może nakłonić do grania większej ilości Division Rivals poprzez lepsze nagrody, poprzez ten bardziej kompetytywny tryb, chociaż z reguły, umówmy się, Zawsze ludzie uważali FUT Champions za ten najbardziej kompetytywny tryb, więc zobaczymy, jak EA do tego podejdzie w tym roku, czy nagrody się utrzymają w ten sposób, bo póki co powiem Wam, że no, te nagrody są bardzo mocne i będą miały bardzo duże implikacje rynkowe. Jeszcze jedna zmiana dotknie graczy Squad Battles. Jeśli lubicie grać z komputerem, to teraz prawdopodobnie będziecie grać z nim mniej, ponieważ ilość meczów, które musicie wygrać tygodniowo, a raczej limit, który po prostu możecie zagrać, został zmniejszony z 32 tylko do 14. Dlaczego tak zrobili? Nie mam pojęcia, ale prawdopodobnie jest to informacja, która jest już potwierdzona, więc no, o ile EA czegoś nie zmieni w ostatniej sekundzie, to wygląda to na to, że tylko tyle meczów będzie się kwalifikować do tygodniowych nagród ze Squad Battles, ale teraz pytanie, czy dalej będziesz mógł grać, żeby może odblokować coś innego, albo no nie wiem, jak będzie dokładnie Squad Battles wyglądać, ale jeśli to jest prawda, że jest tylko 14 meczów, no jest to coś ciekawego i no nie wiem, jak na to ludzie patrzą, nie wiem, ile z Was będzie grało 14 meczów, ja z reguły tyle nie grałem z komputerem tygodniowo, ale może nagrody będą trochę lepsze dzięki temu i wtedy będzie bardziej warto zagrać. Pamiętajcie też, że mecze Squad Battles są krótsze, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czyli podsumowując, jeśli chcesz zagrać w każdym możliwym trybie tygodniowo, to będziesz grał 15 wygranych w Rivals, 5 gier w playoffach, żeby dostać się do FUT Champions, 15 gier w Champions League, znaczy w Champions League, w no, FUT Champions i Squad Battles 14 łącznie gier będziesz grał. Więc łącznie jest to 49 gier. Ciekawe, ile wy będziecie grać. Mamy też jedną nową zmianę w detalach karty. Gdy wejdziecie sobie w tą zakładkę, tutaj przykładowo jest Griezmann, gdy sobie przeskrolujecie tam dalej z statów piłkarza, właśnie wejdziecie w tą zakładkę, to będzie średnia cena rynkowa tej karty. Teraz to będzie działać w dwie strony, jeśli chodzi o to, jak to wpłynie na rynek, bo z jednej strony, no jeśli ktoś się nie zna na rynku albo nie będzie chciał przeglądać kart, będzie zbyt leniwy, jakie są ceny rynkowe i jaka cena jest obecnie najniższa na rynku, to może cenę zaniżyć, może cenę zawyżyć, wystawiając właśnie po tej średniej cenie. Być może będzie można taką kartę też wysnajpić, bo wiadomo, że w różnych godzinach, o różnych porach karty chodzą za różne ceny, więc tak naprawdę to, że... Znaczy inaczej, zobaczymy, jak szybko EA będzie tu to aktualizować, bo jeśli no coś wiadomo, jak to z reguły bywa, nie będzie na czasie, że to się nie będzie jak gdyby w prawdziwym czasie aktualizować, tylko na przykład po minucie, po 5 minutach, po 10 minutach, może nawet dłużej, kto wie, to cena może ulec zmianie. Wiele się zmienia na rynku, po 19 karty, pamiętacie, często spadają, są dni, kiedy karty są niżej, więc to generalnie jest ciekawe, bo z jednej strony teraz ludzie może nie będą zaniżać kart aż tak często, bo sobie wejdą w tą zakładkę i zobaczą, jaka jest aktualna cena, ale z drugiej strony ci leniwi wystawiający, których też jest pełno w grze, szczególnie na konsolach, mogą nie zwrócić uwagi na to, że cena uległa zmianie, no bo mówię, zależne to będzie od tego, jak szybko to będzie się aktualizować w tej zakładce. Większość osób i tak będzie dalej oglądać Futbina i inne rzeczy, jeśli chodzi o ceny kart, szczególnie my, handlarze, ale no jest to ciekawa zmiana, która na pewno w jakiś sposób wpłynie na rynek i będziemy musieli zwracać na to uwagę, żeby potencjalnie więcej zarobić. Więc właśnie na koniec filmu chciałem sobie z wami o tym trochę pogadać. Co uważam, że wydarzy się z rynkiem, właśnie biorąc pod uwagę te zmiany. Słuchajcie, jeśli nagrody będą tak mocne, to widzę tutaj dwie opcje. Rynek może bardzo szybko spaść przez to, że jak ludzie dostaną pierwsze nagrody, na przykład po czwartku właśnie z Division Rivals, po pierwszym FUT Champions też na pewno ceny bardzo spadną, bo jeśli taka masa niesamowitych paczek wyleje się na rynek, to możemy mieć już swój pierwszy crash bardzo szybko w FC25. Teraz akurat nie mogę oczywiście znaleźć, gdzie są nagrody za FUT Champions. O, proszę bardzo, 200 tysięcy coinsów, wymienne 10 razy 85, wymienne 84 razy 10 i tak dalej. No jeśli to wpłynie na rynek w tym samym momencie, gdy ludzie otworzą nagrody te miesięczne, bo to są tak naprawdę miesięczne nagrody sezonowe, mówiłem wam to wcześniej, że tych nagród nie dostaniecie co tydzień, jeśli wbijecie 15 wygranych, tylko to jest właśnie sezonowe, te, które wam mówiłem wcześniej, no wszystko wiecie. W każdym razie, jeśli ta ilość coinsów i wszystkiego wpłynie na rynek, to rynek może pójść właśnie tak, że spadnie, a potem mocno odbije, bo ludzie też będą bogatsi. Jeśli oczywiście takie nagrody wpłyną na rynek, to też jakiś tam procent ludzi, którzy to wbili, będą bogatsi i ci najbogatsi będą kupować za zawyżone ceny po tym, jak już rynek się trochę ustabilizuje. Ale generalnie no, na rynek będzie miało to wpływ spory. Wiecie, to jest jeszcze dużo przed nami, zanim to się wszystko wydarzy, więc oczywiście na bieżąco będę nagrywał filmy. Jak się by miało coś zmienić, to macie moje streamy, macie mojego Discorda. Będziemy oczywiście na bieżąco rynek śledzić, ale tak teraz robiąc taką małą burzę mózgów o tym, znaczy burzę mózgów właściwie, bo tylko ja tutaj gadam, ale możecie mi dać znać w komentarzach, co myślicie o tych nowych nagrodach i w tym wszystkim, co się właśnie wydarzy. No to powiem wam, zapowiada się niezła burza, nie mózgów, tylko ta gorsza, ta kaka. Bo ludzie będą pewnie bardzo zdegustowani tym, jak mocne paczki wyjdą na start. Już na Twitterze możemy to nawet zobaczyć trochę, że ludzie są trochę zniesmaczeni, że właśnie <laughs> nagrody są aż za mocne, bo no, wymienne 85 razy 10 potencjalnie w pierwszym czy tam drugim tygodniu gry to jest niesamowicie mocna sytuacja. No ale zobaczymy też, jak będzie wyglądał pack weight oczywiście na tym, czyli jak będzie wyglądać no, ciężar tych lepszych kart. Wiadomo, że EA pewnie to zaniży, więc też wiele będzie pewnie openingów, gdzie jak będziecie oglądać te nagrody, to wcale nie będzie jakichś super nie wiadomo jakich nagród, więc może być tak, że właśnie jakbym miał przewidywać tutaj, prorokować, to myślę, że rynek by spadł Przed nagrodami, podczas nagród, a potem pewnie by nieźle odbił, bo jednak ludzie by się zorientowali, że kurczę, jednak mimo że są mocne nagrody, to pewnie jak zwykle mało kto dostanie coś dobrego i rynek się ustabilizuje. Ale spodziewam się, że zobaczymy dość szybki crash w tym roku pewnie rynku, bo jak ludzie no nawet teraz zobaczyli te nagrody, to już pewnie trzęsą portkami, jak szybko będą wspaniałe karty na rynku i będzie w ogóle wszystko tanie. A moim zdaniem to może trwać przez chwilę, a potem pewnie zobaczymy odbicie, ale to dobrze, to będzie też więcej możliwości dla nas zarobić, więc w kolejnych filmach Wam oczywiście powiem, jak właśnie zarobić te pierwsze coinsy, znaczy w poprzednich moich filmach też już trochę Wam oczywiście o tym powiedziałem, ale jak wyjdzie gierka, to zrobimy wszystko, żeby właśnie przez ten pierwszy tydzień jak najwięcej zarobić, bo uważam, że będzie niesamowicie dużo możliwości właśnie, żeby się wzbogacić. Nie musisz wbijać 15 wygranych, żeby mieć coinsy, bo my sobie zarobimy na tych ludziach, co właśnie grają tyle w tą grę i osiągają te rangi, bo też umówmy się, to będzie mały procent ludzi, którzy zrobi 15-0, to będzie naprawdę trudne, więc do zrobienia, więc za pierwszą rangę, więc tak naprawdę to będzie pewnie jeszcze mniejszy procent niż ci, co wbijali pierwszą rangę w zeszłym roku, bo chyba potrzebowałeś 18 winów czy 19, już nie pamiętam, żeby dostać najlepszą rangę w zeszłym roku, tak więc no zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na wszystko, ale też zobaczymy, jakie będą nagrody za niższe rangi, pewnie kompletnie nieporównywalne z tym, bo to chodzi o to, że jeśli chociaż raz w ciągu sezonu wbijesz pierwszą rangę, to dostajesz te nagrody, to jest tylko jednorazowe, jeszcze raz powtarzam, to nie jest za pierwszą rangę zawsze, to jest raz prawdopodobnie na miesiąc. Te gorsze Wam mówiłem wcześniej, jak będą wyglądać, znaczy te cotygodniowe. Mamy też przecieki kart, ale już nie chcę przedłużać tego filmu, bo mamy już też przecieki właśnie, jak będzie wyglądać Total Rush, albo dobra, no już Wam pokażę, Adama Traore i właśnie te cztery karty będą pewnie w obiektywach, czyli w zadaniach. Też będzie można fajne karty zainwestować pod MLS, bo na pewno niektóre złote karty, linki pod te karty pójdą w górę, ale o tym to już Wam powiem w następnych filmach. Dzięki piękne za oglądanie tego materiału, widzimy się już w kolejnych. Jeszcze mam dla Was przygotowany film o tym, jakich piłkarzy zostawić, jakich piłkarzy sprzedać pierwszego dnia, jakie mniej więcej są moje predykcje cenowe najlepszych piłkarzy i tych, których powinniście sprzedać od razu po wyjściu gry, jeśli dostaniecie coś w miarę grywalnego albo coś do swoich startowych składów. Więc to w kolejnych filmach, być może już jutro, może jutro wstawię nawet dwa filmy, zobaczymy. Więc mam nadzieję, że Wam pomogłem tymi najnowszymi informacjami, bo od tego też jest ten kanał, żebyście mieli miejsce, gdzie no, w jednym <laughs> miejscu właśnie dostaniecie te wszystkie informacje i mam nadzieję, że dalej będziecie śledzić mój kanał. Dzięki za wszystkie komentarze, dzięki za wszystkie lajki i za to, że wspieracie kanał, że wspieracie mojego Twitcha, że wbijacie na kanał handlowy i pamiętajcie też wbić na Discorda. To by było na tyle i do następnego.